Michał, witam Cię serdecznie w GKS-ie Katowice. Powiedz, skąd decyzja o dołączeniu do naszej drużyny?
Gdy dowiedziałem się, że GKS Katowice jest mną zainteresowany, to w zasadzie długo się nie zastanawiałem. Bardzo cieszy mnie to, że mogę w tak wielkim klubie grać i będę robił wszystko, żeby grać tutaj jak najlepiej.
Michał, dla Ciebie ten poprzedni sezon w GKS-ie Bełchatów skomplikowany, ale też chodziło o to, żeby grać do końca, żeby zbudować swoją pozycję przed letnim okienkiem.
Dokładnie, mimo ciężkiej sytuacji, naprawdę bardzo ciężkiej w Bełchatowie, zostaliśmy, może nie wszyscy, ale gdzieś tam część drużyny została. Chcieliśmy utrzymać tą pierwszą ligę dla Bełchatowa. No, udało się i bardzo jesteśmy z tego gdzieś tam dumni, ale jest już nowy sezon i tak naprawdę myślę już tylko o nowym sezonie. Zamknąłem tamten rozdział i no, nie mamy tutaj już do czego wracać. Będę dawał z siebie wszystko, żeby grać jak najlepiej dla GKS-u Katowice i łapać jak najwięcej minut.
Odnośnie gry dla GKS-u Katowice czeka Cię też ciekawa rywalizacja na środku obrony, bo mamy mocno obsadzoną tą pozycję.
Tak, mocno obsadzona pozycja. Mamy w zasadzie na środku obrony czterech zawodników, ale ja się nie boję rywalizacji, przychodzę tutaj z pewnością siebie, będę wierzył w to i będę mocno pracował, żeby wywalczyć sobie miejsce. Taki jest też właśnie mój cel, żeby wywalczyć miejsce w pierwszej jedenastce, no i pomóc drużynie zrealizować cel.
Czy Ty przed sobą samym stawiasz jakiś konkretny cel? Przychodzisz tu z jakąś konkretną misją dla siebie?
Tak jak powiedziałem przed chwilą, przychodzę tutaj, żeby łapać jak najwięcej minut, żeby wywalczyć sobie miejsce w podstawowej jedenastce. A jeśli ja będę dobrze grał, koledzy będą dobrze grali, to wtedy będziemy bardzo blisko realizacji celu.
Przychodząc tu do GieKSy, znasz już kilku chłopaków z wcześniejszego etapu swojej kariery.
Tak, dokładnie. Znam tutaj paru chłopaków i jest to na pewno dla mnie lepszy start niż gdybym po prostu tutaj nikogo nie znał. Myślę, że aklimatyzacja w takim układzie przebiegnie dużo szybciej.
Dziękuję Ci bardzo.
Dzięki.